Siemano, tutaj dżejdżejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, jest dzisiaj ze mną Farell.
Siemano.
I dzisiaj będziemy mieli za zadanie stworzyć niezatapialne zbroje do stu złotych, które następnie będziemy musieli przetestować w naszym basenie i przy okazji zmierzymy się w trzech różnych konkurencjach. Zanim powiemy wam o swoich pomysłach, to koniecznie napiszcie teraz w komentarzu, z czego wy byście zrobili niezatapialną zbroję i zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli jesteście pewni, że zrobilibyście to lepiej od nas. Nie zapomnijcie zostawić suba na kanale, jeżeli jesteście nowi, no i oczywiście, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych kozackich odcinków, mamy teraz już bez przedłużania, idziemy do sklepu.
Let's go.
Słuchajcie, plan na początku był taki, że miałam sobie zrobić z tego taką sukienkę hawajską, ale stwierdziłam, że no to jest zbyt, zbyt lekkie, nie udźwignie mnie i będzie mi bardzo niewygodnie. Tym bardziej, że będziemy mieli przygotowane trzy konkurencje, o których za chwilę się dowiecie, więc te y, parówki... Parówki? <laughs>
<laughs> Makarony.
Makarony nie zdają egzaminu i musimy kombinować z czymś innym.
Może weź sobie te piłki, będziesz na nich siedziała. Poprzyklejasz sobie w koło głowy.
Ha, ha, ha. Ja bardzo proszę tutaj o zdrową konkurencję, a nie o podpowiadanie takich głupot. Chciałam tylko powiedzieć, że to jest scam, że jest dopiero połowa wakacji, a już połowa y, sklepu jest zawalona rzeczami do szkoły. No jak mamy się cieszyć wakacjami, jak y, wchodzisz do sklepu i już widzisz szkołę? Bez sensu to jest. I wszystkie produkty y, wakacyjne są przecenione, ale to akurat dla mnie dobrze dzisiaj.
Faktycznie, pa, na dwie dychy przecena. Buty już miałaś z jednorożców, czy wie, nie, z wielorożców.
A jakbym po prostu nałożyła to na siebie i udała, udawała strongmana? <laughs>
<laughs> W sumie z jednej strony się tak nadmuchała, z drugiej taśmą w koło.
To będzie dobre. Ej, to by było zarąbiste. Na wszelki wypadek wsadzę to do koszyka.
Tylko pamiętaj, że stówę masz, nie? Do wydania, a to kosztuje cztery dychy.
No za drogo trochę. Mam swój plan A, który muszę zrealizować. Jak yy, nie znajdę mojego planu A, to wtedy się cofniemy po plan B.
Dobra.
Moi drodzy, mam plan.
Co to będzie?
Zrobimy ze mnie bąbelkowego potwora. Owinę się cała folią bąbelkową i będę pływała na powierzchni wody jako bąbelkowy potwór. To jest...
Myślisz, że wystarczająca ilość folii, żeby cię uniosło?
To jest dwieście I Q pomysł, zobaczycie. Tylko trochę się boję, jak będę w tym wyglądać, ale to nieważne. Ważne, żebym wygrała z Krystianem. Pakujemy tą folię. Nie wiem, ile ona kosztuje, ale za chwilę się dowiemy. Druga ręka, noga, druga noga, brzuch,
Jeszcze musisz kask sobie zrobić, żeby łba nie rozwalić.
kask.
<laughs> Żartowałem.
Ha, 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 ha. Okej, folia bąbelkowa, jedna sztuka kosztuje około piętnaście złotych, więc do... kupujemy jeszcze do tego taśmę, bo przyda się, żeby się okleić.
<laughs> Czyli swój kostium już masz zrobiony.
Tak będę wyglądała, jak ten koszyk właśnie.
To teraz czas na mnie. No nie chcę nic mówić, ale dżejdżejka ukradłaś mi mój pomysł. Ja to chciałem zrobić, ale się nie odzywałem.
Co?
Tak! Bo to wyjdzie najtaniej. No dobra, teraz burza mózgów. Miałem drugą alternatywę. Do stu złotych będziemy w stanie pewnie zrobić zbroję z butelek na wodę, bo widziałem takie tanie wody, pięciolitrowe są chyba po dwa złote, więc z czegoś takiego zrobię wielką zbroję i się okleję cały w koło. Yy, ale do tego,
Myślisz, że to będzie lepsze niż moja folia bąbelkowa?
no mam nadzieję, nie? No pięciolitrowa butelka więc będzie miała dużą wyporność.
Nie masz szans.
Wiem, że będę potrzebował do tego na pewno dużo trytytek.
No tak, Krystian to jest prawdziwy majster. Wszystko zawsze na trytytki robi.
To jest najlepsza rzecz na świecie, trytytka. Wszystko scali.
Zapamiętajcie tą nazwę.
Teraz poproszę w komentarzu, żeby każdy napisał trytytka. Zobaczymy, czy potraficie to napisać.
Trytytka to szef.
<laughs> Może być trytytka to szef. Dobra, dwanaście złotych takie opakowanie. Lecimy teraz po wodę. Taka butla kosztuje dwa dziewiętnaście. Żeby zrobić zbroję, będę potrzebował raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć tu. Raz, dwa, trzy, cztery, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, czternaście. Kurde, czternaście takich butli. Dwa, cztery, sześć. Czternaście na podstawę. Teraz potrzebuję trzy, sześć, dziewięć, dwanaście na nogi. Woda mineralna, złoty dziewiętnaście. Ile powiedziałem, że potrzebuję?
Nie wiem.
To jak mnie słuchasz?
Ej, ja jestem twoją konkurencją, nie muszę ci pomagać.
trzy, sześć, dziewięć, dwanaście. Dwa staki tak zwane. Okej. Zakupy zrobione, więc teraz zobaczymy, komu lepszej wyjdzie. <laughs> Chodźcie do kasy.
Powiem tak, będąc youtuberem trzeba mieć autokombi.
<laughs> Bez tego się nie obejdzie.
Nie ma innej opcji.
To jakie kolejne następne auto? Jakiś nasyta?
G-Wagon.
O! <laughs> To nieźle.
Okej, moi kochani, a więc jesteśmy już w moim warsztacie i mamy tutaj przygotowaną moją folię bąbelkową.
A pana inżyniera nie przedstawisz, który ci pomoże?
Pan inżynier doktor Kolanko. Yy, tutaj mamy moją folię. Wygląda trochę jak taki ma mały materacyk i zaczynam się obawiać, czy to mnie utrzy...
Czekaj. Boli? Ej, zarąbiste to jest.
Ej, możemy zrobić na kładce nad basenem taką wojnę na folię bąbelkową.
Przegrałem.
Chyba ty. Dobra, słuchajcie. Krystian mi teraz pomoże tutaj. Yy...
Od czego zaczynamy? Chyba od tułowia. Ręce do góry. Będę strzelał z kapiszonów.
Coś czuję, że, że się spocę w tym, że parę kilo jeszcze zejdzie dzisiaj ze mnie.
Że się spocisz. Miałem, miałem pretekst, żeby dostać buzi.
O! Nie czuję się w tym pewnie, chciałam tylko zaznaczyć.
Spokojnie, z balkonu nie będzie skakała w tym. Trzymaj ręce w górze.
Nie, ja się boję.
Uwaga, rozbijam. Woo!
Wow.
A, ale głupotę zrobiłem.
No trochę.
Tak, ja to teraz nawinę. No i teraz musisz ty ręką kręcić tak. I się nawinie, dawaj. Możemy ci zrobić takie tutaj szelki.
Nie!
Druga rączka, proszę panią. No, wyglądasz całkiem nieźle. Taka, wiesz, kurtka Monclera na zimę, nie?
Tak, kurtka Montera.
<laughs> Pięknie wyglądasz, jak ludzik Michelin.
Nie mogę w tym chodzić, nie mogę się ruszać, nie mogę się podrapać, jest mi gorąco, jestem pod spodem cała mokra i jak to nie będzie działało, to ja nie wiem.
To wydałaś na, dar na darmo sto złotych.
To wydałam na darmo sto złotych, ale słuchajcie, pierwsza konkurencja polega na tym, że trzeba wejść do basenu, nie zatonąć i jeszcze się przepłynąć. Jeżeli to wykonamy, to zdobywamy pierwszy punkt. Ale najpierw to trzeba wejść na drabinkę. <laughs> Nie da się!
Jesteś na drugim szczebelku, jest dobrze.
Raczysz mi powiedzieć, co robisz?
Stworzyłam niezatapialną zbroję!
I co? Widzisz? Tylko tak można sprawdzić, czy jest niezatapialna.
Patrz, unosi cię!
Unosi mnie! Ja pływam! Dobra, trzeba przepłynąć cały basen.
Yeah! Piona! Piona, myślę. <laughs>
Dziwne, dziwne bardzo uczucie. Tu mi się już odkleja z jednej strony na nodze, więc zbyt solidna to ta zbroja nie jest, ale to dlatego, że mój konkurent mi pomagał to robić, więc dlatego zrobił fuszerę pewnie pan majster Kolanko.
Czujesz to, żeby jeszcze mnie obrażać?
No wiesz co?
Nara!
Nara.
To teraz czas na drugą konkurencję, a druga konkurencja polega na tym, że trzeba wskoczyć do wody i się nie zanurzyć twarzą. Jeżeli się zanurzymy twarzą, to znaczy, że zbroja jest zatapialna, więc nie zdobywamy punktu. Trzymaj się kciuki za moją zbroję, która ja już ledwo zipie.
Daj mi rękę.
Jak?
No jak mam ją wciągnąć? Co mam z nią zrobić?
Zostawmy może ją, co? Do, do tego, do zimy.
Wiesz co? Wiesz co? To... Weź.
Wyciągnijcie mnie stąd.
Czy jest pani gotowa na drugą rundę?
Nie!
Może przed skokiem się zrelaksuj. Pyknij se parę razy bąbelka. O, pięknie. Ja też chcę, ja też chcę.
Lepiej się nie... Ej, to jest sabotaż. Chcesz mi popsuć zbroję specjalnie, żebym przegrała.
Nie.
Zostaw!
Dawaj to. Jesteś gotowa?
Nie.
Trzy, dwa, jeden.
Muszę zatkać nos.
Skończyłem już odliczać.
Osoby, które zatykają nos, jak skaczą do wody, zostawiają teraz łapeczkę w górę, a osoby, które nie zatykają nosa, tylko robią jak Krystian, że wypychają powietrze nosem, czyli tak, to zostawiają...
Jak mor świnie.
To, <laughs> to zostawiają suba! <laughs> Tak jest! Zwycięstwo, widzowie! Nie zanurzyłam się, zatkałam nos specjalnie, bo już nie wierzyłam w swoją zbroję. A niesłusznie, bo jak widzicie, wszystko jest w porządku.
Ja jestem pod mega wrażeniem i nie mogę się doczekać, aż zobaczę, Krystian, twoją zbroję, bo nie wiem, czy będzie taka dobra, bo tutaj folia bąbelkowa to, wiesz, dobry pomysł jednak był.
Dobra.
Rozgwiazda!
Ze SpongeBoba, Patryk. <laughs>
To teraz, moi drodzy, robimy test wyporności. Przynosimy ciężarki i sprawdzamy, ile kilogramów utrzyma moja zbroja.
Justyna, trzymaj kotwicę!
Czekaj! <laughs> Ile tu jest kilo?
Dyszka. O.
dziesięć kilo, moi drodzy, czekaj. Utrzymuję na chillu, moi drodzy!
To dawaj drugą dychę.
Zatrudnili mnie do najcięższej roboty, widzicie? To właśnie przyjaciele.
Dawaj.
Dokładam ci, ale mo- może na nogi.
No.
O, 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 już będzie szła na dno.
O nie!
I co?
Jest okej, utrzymuję dwadzieścia kilo więcej. dwadzieścia kilo wyporności ma więcej. Widzowie, zwycięstwo. On tego nie przebije butelkami? Nie ma szans. Zdobyłam trzy punkty, jestem dumna z siebie, z mojej zbroi, z mojego pomysłu, z mojej kreatywności.
Już.
Dajcie znać, jak wam się podoba zbroja, jak ją oceniacie. Ja daję dyszkę. Yy, I lecimy teraz pomóc zrobić zbroję Krystianowi.
No to teraz czas na moją konstrukcję. U mnie troszeczkę to dłużej zejdzie niż u ciebie było, bo ja mam aż dwadzieścia coś butelek do związania trytytkami. Nie mogę ich przebić, bo wtedy one stracą wyporność.
Widzisz, a ja jestem prawdziwym fachowcem. Szybko i dobrze.
Tak, bo byłaś pierwsza. Tak to byś się męczyła z butelkami teraz. A ja bym się owinął w folię i też bym świrował.
No dobra, dobra.
<laughs> No mi się wydaje, że musimy poowijać tutaj wokół główki kilka trytytek.
I co teraz?
Pyk. Dobra, tutaj będę miał taką uprząż.
What? Dobra, to już jest chyba wyższy poziom majsterkowania.
Inżynierii.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i jeszcze jedna. Dobra, przymierzmy teraz. Eee, coś poszło nie tak.
Coś poszło nie tak.
No, powiem tak. Ja jestem chyba zadowolony z tego.
<laughs> Odwróć się.
Trzeba to troszeczkę dopracować, nie ma co gadać. Dobra, podstawa z trytytek jest. Dawaj taśmą w koło. Muszę od ciebie pożyczyć taśmę.
No tak.
Bo to troszeczkę nam zajmie za dużo czasu. Takie budowanie zbroi z trytytek.
Jak?
Jakaś podstawa jest, nie? Mi się wydaje, że to zda egzamin. Taśmą do ręki poproszę.
Ej, a nie nadużywasz tej mojej taśmy czasem za bardzo?
Nie.
To się nie może udać!
To się musi udać. Jak źle skleisz, to będzie na ciebie. Niczym hardkorowy koksu. Uh.
Wyglądasz chyba bardziej komicznie niż ja.
Tak prezentuje się, moi kochani, moja zbroja. Z kilku butelek, dokładnie szesnastu. Trochę trytytek tutaj na klatce piersiowej. No i pożyczona od J J-ki taśma. Zobaczymy, czy jest w stanie mnie utrzymać. Ja stwierdziłem, że tyle butelek starczy, bo teraz robię cardio od, od dwóch tygodni. <laughs> Idziemy sprawdzić. Dobra, pierw postarajmy się wejść. O kurde, jak ciężko, ja nie mam w ogóle zgięcia w nogach. Pierwsza runda. Czy Farell zdobędzie punkt? Uuu. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Uhuhu! I co, moja droga? Każdy nie wierzył. Każdy się śmiał i olewał. Zarąbiście, tylko wiecie co? Jest taki mały problem, że już ta butelka mi się odkleiła od nogi. Sabotażystką jesteś!
Nieprawda.
Specjalnie mówiła, że się taśma kończy i że ma mało. Żebym ja to przegrał.
Proszę mnie.
I tak mam punkt. I tak mam punkt.
Proszę.
Dobra, sprawdźmy, czy będę miał drugi punkt. Trzy, dwa, jeden. Uuu, na luziku! Zobacz, moja kochana, nawet nie czułem tej dechy. Co, jest punkcik, czy nie?
No, wydaje mi się, że mogę ci to uznać.
Zobacz, nie ruszam się. Nie ruszam się, a cały czas unoszę się na wodzie. Też umiem pływać. Okej, mamy dwie hantelki. I czy zdobędę trzeci punkt? To się teraz okaże. Trzy, dwa, jeden.
I co?
No tak bym powiedziała, że gorzej od mojego.
Normalnie! Nie, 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 czubki palców widać. Mimo że jest strata w butelce jednej, to i tak ją ciągnę na holu, patrz. Teraz bez trzymania hantli. I co? Jestem zwycięzcą. Moja kochana, obydwoje zrobiliśmy zajebiste zbroje. Naprawdę.
A wiecie, co jest zajebiste?
Na pewno nie sąsiad! Tak jest!
Dobrze!
Jaki fitness!
Fitness wodny dla facetów.
No moja zbroja, powiem ci tak, jest strasznie poturbowana.
Moja jest bardziej wytrzymała, to musisz przyznać.
To prawda. Moja była mniej przemysłowa.
No dobrze, moi drodzy, jeżeli wytrwaliście do tego momentu, to koniecznie musicie napisać w komentarzu, która zbroja waszym zdaniem była lepsza, która była praktyczniejsza i która ładniej wyglądała.
Butelkowa. A, bla, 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 bla.
Napiszcie J J-ki zbroja lepsza, Farella zbroja lepsza. Koniecznie, czekam na wasze komentarze, ja będę serduszkowała.
<laughs> A ja nie mogę, bo nie mam konta podpiętego.
<laughs> Więc wiecie, co macie pisać. <laughs> Wpadajcie na kanał Krystiana, żeby zobaczyć więcej kozackich odcinków.
Zapraszam.
No i oczywiście czekajcie na kolejne wakacyjne odcinki, a my widzimy się już w kolejnym. Do zobaczenia. Trzymajcie się.
Elko.
Cześć! Łapka w górę i sub. Pamiętajcie.